Czy każdego dnia budzisz się i od razu jesteś zmęczony? Ledwo jesteś w stanie otworzyć swoje oczy, a łóżko wydaje się takie przyjemne i ciepłe, że postanawiasz wrócić do spania. Każdy twój dzień to wstawanie i czucie się zmęczonym od samego początku. Twierdzisz, że po prostu potrzebujesz trochę kofeiny, więc robisz sobie kawę i to załatwia sprawę. Ale w tobie jest o wiele większy problem, który sprawia, że budzisz się każdego dnia zmęczony i każdego dnia czujesz się zmęczony. On każdego dnia wstaje, zawsze wyspany i energetyczny, żeby podbić swój dzień. Każdego dnia budzi się i od razu dosłownie wyskakuje z łóżka pełen energii i postanawia zacząć podbijać swój dzień. Nie potrzebuje wcale żadnej kofeiny ani niczego, co go pobudzi, bo jego sen jest tak dobry. Zastanawiasz się, jak on to robi, że każdego dnia wstaje, nie pije żadnej kawy ani niczego w tym stylu i czuje się wyspany i energetyczny przez cały swój dzień. Ale prawdziwym pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci to, jak możesz naprawić swój sen. Zjedź teraz na dół i kliknij przycisk subskrybuj, żeby do nas dołączyć. Część pierwsza, przed snem. Więc pierwszą rzeczą, którą powinieneś robić przed snem, jest dawanie sobie więcej czasu na sen. To jest kluczowe, jeśli chcesz mieć lepszy sen, z tego powodu, że tak właściwie wszyscy mamy niedobór snu. Nasze ciało działa w ten sposób, że jeśli mamy na przykład powiedzmy 4 godziny snu w jednej nocy, to to nie tak, że ciało będzie wymagało od nas więcej snu, tylko ono się jakoś do tego dostosuje, nie? Czas w łóżku to nie jest czas snu, czyli powiedzmy, że kładziesz się spać o 22 i wstajesz o 6. Ale to nie jest tak naprawdę 8 godzin snu, to jest 8 godzin czasu w łóżku. Więc tak naprawdę zależnie od twojej wydajności snu, masz około powiedzmy 7 godzin snu i musisz dać sobie więcej czasu do spania. Ale to nie tak, że będziesz musiał to robić do końca swojego życia, nie? Ja pamiętam kiedyś chodziłem spać o 21 i wstawałem o 6, dawałem sobie 9 godzin na spanie i działało fantastycznie. Kiedyś dawałem nawet więcej, chodziłem spać o 20 i wstawałem o 6. I do dzisiaj widzę tego rezultaty, bo wtedy miałem około, pamiętam, 30-40 takiej wydajności snu, a teraz mam około 85 do 90, czasem nawet wyżej, nie? Polecam to robić tak przez może miesiąc i wydaje mi się, że później to ma rezultaty z tego powodu, że nasze ciało nie mówi nam, że mamy ten niedobór snu, przez co wtedy się go pozbywamy i teraz możemy wrócić do takiego normalnego trybu działania, nie? 84% z Was, którzy oglądają ten kanał, nie subskrybują. Jeśli oglądasz moje filmy od jakiegoś czasu i podobają Ci się one, to czy mógłbym poprosić Cię o przysługę, żebyś kliknął ten czerwony przycisk na dole? To pomaga mojemu kanałowi bardziej niż myślisz, a im większy jest ten kanał, tym lepsze filmy będę robił. Drugą rzeczą jest to, żebyś nie używał ekranów godzinę przed snem. To jest bardzo ważne z tego powodu, że słyszałeś, że niebieskie światło jest dla nas złe, czy coś takiego, Niebieskie światło jest tak właściwie dla nas dobre, ale w czasach, w których chcemy być obudzeni. Nie jest dla nas dobre w czasach, w których chcemy spać. Z tego co rozumiem, to gdy patrzymy na niebieskie światło, to nasze ciało myśli, że jest dzień. Na przykład miałeś tak pewnie, że szedłeś do łazienki w nocy, oświeciłeś światło i od razu czujesz się taki obudzony, nie? I to się właśnie dzieje z tego powodu, że gdy masz jakieś światło z niebieskim światłem, jeszcze jest ono nad twoją głową, to wtedy twoje ciało myśli, że to jest słońce i że jest dzień. Zrób coś takiego lekkiego, jak może, nie wiem, jakieś rozciąganie, medytacja. I co jeszcze jest ważne, co możesz robić, to możesz używać świeczek, bo świeczki mają w sobie to, że one akurat nie aktywują tych nerwów, które tutaj mamy pod okiem, które mówią naszemu ciału, że jest dzień, z tego powodu, że świeczki są bardzo, bardzo ciemne i to światło w nich jest bardzo takie czerwone, więc nie będziesz aktywował tych nerwów używając świeczek. Trzecią rzeczą jest to, żebyś nie zmuszał się do zasypiania. I wyobraź sobie dwóch gości, którzy właśnie próbują iść spać i jeden myśli sobie, muszę spać, żeby mieć równe 8 godzin, nie mogę zasnąć minutę później, czy coś takiego, tak ma obsesję na tego punkcie. A drugi koleś mówi po prostu, no dobra, jak zasnę, to zasnę, ale po prostu się teraz zrelaksuję i odpocznę. Który z nich, jak myślisz, szybciej zaśnie? Oczywiście, że ten drugi. Więc miej ten mindset takiego dostatku, miej ten mindset takiego, że no spoko, nie, ale mam już wystarczająco i teraz po prostu pójdę odpocząć. Czwartą rzeczą jest to, żebyś faktycznie się zmęczył. Wiele osób co robi, to idzie spać wyspana, a wstaje niewyspana. Faktycznie zmęcz się, pozwól swojemu ciału być zmęczonym, pozwól sobie być zmęczonym. Zrób coś bardzo, bardzo trudnego podczas tego dnia. Poćwicz, pobiegaj, porób coś faktycznie podczas tego dnia, żebyś na czas, gdy przyjdzie sen, żebyś był w stanie o wiele szybciej zasnąć. Bo gdy jesteś super zmęczony, to naturalnie, że bardzo szybko zaśniesz. Część druga po wstaniu. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić po wstaniu, jest zobaczyć światło słoneczne. Więc musisz od razu po wstaniu wstać, otworzyć swoje okno albo po prostu wyjść na dwór i wyjrzeć na dwór, po prostu wyjrzeć na słońce przez minutę, dwie, nieważne, ale chodzi o to, żeby zaktywować te nerwy, które masz pod oczami. Dzięki temu będziesz o wiele bardziej uważny i taki obudzony. I teraz, jeśli na przykład budzisz się, tak jak ja, przed wschodem słońca, wstajesz o 3 rano, to musisz użyć świateł sztucznych, ale one do końca nie zrobią całej tej roboty, więc i tak będziesz musiał widzieć światło słoneczne później. Więc co ja robię, to po prostu od razu po wstaniu włączam te LEDy, które mam za mną, włączam komputer, włączam te światło, które tu świeci mnie i po prostu patrzę na to światło przez chwilę. Drugą rzeczą, którą powinieneś robić po wstaniu, jest wypić 1 litr wody do godziny po wstaniu. Więc przez całą noc, przez całe 8 godzin, czy ilekolwiek spałeś, nie pijesz żadnej wody. Więc polecam po prostu poprzedniego wieczoru przygotować sobie butelkę na wodę i po prostu postawić sobie ją gdzieś obok swojego łóżka, żebyś gdy wstaniesz, możesz wziąć to od razu i po prostu zacząć od razu pić tą wodę, nie?
Trzecią rzeczą jest zimny prysznic, więc to jest, myślę, jedna chyba z najlepszych taktyk, żeby się obudzić. Po prostu wskoczyć pod zimną wodę od razu po wstaniu, bo gdy wchodzisz pod tą zimną wodę, to jest ten taki szok, że o cholera, ale to zimne. I przez to od razu o wiele szybciej się obudzisz, przez ten skok w adrenalinie. No więc to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. A tak swoją drogą to jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to możesz kliknąć tam w pierwszy link na dole.
No i jeśli ten film Ci się spodobał, to na pewno spodoba Ci się też ten. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.